What causes low lung volume, heart palpitations, fatigue, stomach pain, insomnia, and a rash?
Co powoduje zmniejszenie objętości płuc, kołatanie serca, zmęczenie, ból brzucha, bezsenność i wysypkę?
This is pathetic. If I strap a bomb to my chest, do I get seven doctors attending me?
Żałosne. Jeśli sobie przykleję bombę, to będzie mnie leczyć siedmioro doktorów?
He's the only guy in New Jersey with an unsolved illness and a pistol.
To nie jedyny typ w New Jersey ze spluwą, a bez diagnozy.
I'm not playing this game.
Nie gram w to.
Seriously? You walking out?
Naprawdę wychodzi?
No, he's just kidding.
Tylko żartował.
He's right here.
Throw me that marker, will you?
Rzuć marker.
Chest pain, lung problems, fatigue, rash.
Bóle w piersi, problemy z płucami, zmęczenie, wysypka,
Sounds like chronic lung infection.
Heart palpitations and fatigue could be a cancer that spread from the lungs.
przewlekłe zapalenie płuc, może rak płuc dający przerzuty.
Next!
Dalej?
His diaphragm's not working.
Przepona mu nie działa.
Maybe his nerves are freezing up. I think he's going into shock.
Zaburzenia przewodnictwa nerwowego?
First rule of triage.
To chyba wstrząs.
Guys with guns go first.
Najpierw leczymy facetów z bronią.
Next!
Dalej.
Shortest distance between stomach pain and insomnia is bad circulation.
Ból brzucha z bezsennością najszybciej łączą problemy z krążeniem.
Plus trouble breathing could be a heart defect.
Wada serca?
You're gonna get some special deliveries, Foreman.
Potrzebne będą dostawy specjalne.
Gonna draw blood.
Foreman, zbadasz krew pod kątem zakażenia i nowotworu.
Test for infection and cancer. Cameron, comb through his medical record.
Cameron, sprawdź w dokumentacji, czy zażywane leki mogły mu uszkodzić serce.
See if any of his past nine hundred medications could have screwed up his heart. Top Kuttner, go to his apartment, check the neurotoxins.
Taub i Kutner, poszukajcie w mieszkaniu neurotoksyn.
eight seventy-three Marshall South Brunswick.
Marshall osiemset siedemdziesiąt trzy South Brunswick.
Back window's unlocked.
Okno z tyłu otwarte.
Giving out your address.
Nie planujesz tam wrócić.
Clearly not going back there.